I na ogłoszeniu wyroku stawili się wywołani. Tak jest. Tam o godzinie 14:40. Tak jest. I na ogłoszeniu wyroku stawili się oskarżona. Proszę wstać. Natalia Ruś osobiście, obrońca oskarżonej z wyboru, pan mecenas Sławomir Korbela, tak?
To jest.
I na sali w charakterze publiczności, czy pan prokurator jest? Pana prokuratora nie mamy. Dobrze, i na sali w charakterze publiczności stawili się. Po kolei, bardzo proszę.
Natalia Meklik.
Natalia. W takim razie bardzo proszę o powstanie. Sąd ogłosi wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 6 marca 2025 roku w składzie tu obecnym. Po rozpoznaniu sprawy w dniach 25 listopada 2024 roku, 23 stycznia 2025 roku, 25 lutego 2025 roku Natalii Ruś, córki Andrzeja i Bernadety, urodzonej 22 kwietnia 1999 roku w Rybniku, oskarżonej o to, że w nieustalonym dniu, nie wcześniej niż 12 grudnia 2023 roku w Rybniku, za pośrednictwem mediów społecznościowych publicznie pochwalała popełnienie przestępstwa przez inną osobę, a to zachowanie kwalifikowane z rozdziału 24 Kodeksu Karnego, którego dopuścił się Grzegorz Braun na terenie budynku Sejmu w Warszawie w dniu 12 grudnia 2023 roku. To jest o czyn z artykułu 255 paragraf 3 Kodeksu Karnego w pierwszym punkcie. Na mocy artykułu 414 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego i artykułu 17 paragraf 1 punkt 2 Kodeksu Postępowania Karnego uniewinnia oskarżoną Natalię Ruś od popełnienia opisanego wyżej czynu z artykułu 255 paragraf 3 Kodeksu Karnego. W drugim punkcie na podstawie artykułu 632 punkt 2 Kodeksu Postępowania Karnego zasądza od Skarbu Państwa na rzecz oskarżonej Natalii Ruś kwotę 1176 zł tytułem zwrotu kosztów związanych z ustanowieniem obrońcy z wyboru i w punkcie trzecim na mocy artykułu 632 punkt 2 KPK kosztami postępowania obciąża Skarb Państwa. Proszę sobie usiąść. Ze zgromadzonego w sprawie materiału dowodowego, a to odtworzonych na rozprawie zapisów, nagrań zamieszczonych przez oskarżoną w mediach społecznościowych, z wyjaśnień oskarżonej, z zeznań przesłuchanych świadków, świadków zgłoszonych przez obrońcę oskarżonej, jak również zeznań świadka zawnioskowanego w akcie oskarżenia, w żaden sposób nie wynika, ażeby działania oskarżonej stanowiły pochwałę przestępstwa. Oskarżona nie zrealizowała tutaj z takim zamysłem pochwalenia czynu zabronionego. Oskarżona nie wyczerpała znamion przestępstwa zarzucanego jej, a to artykuł 255 paragraf 3 Kodeksu Karnego. Zdaniem sądu oskarżona jedynie wyraziła swoje zapatrywanie na postawę, odnośnie postawy pana Grzegorza Brauna. Chciała jedynie zwrócić uwagę swoich odbiorców w mediach społecznościowych, które to media społecznościowe prowadzi, w których jest aktywna, na właśnie zachowanie pana Grzegorza Brauna na terenie Sejmu. Wypowiedź, co istotnie oskarżonej, stanowiła własną ocenę co do postawy pana Grzegorza Brauna. Oskarżona wskazała wyraźnie i wprost, że poseł zrobił to w niezbyt kulturalny sposób. Powinien był to zrobić jakoś inaczej, a zatem oskarżona zdaniem sądu wyraziła dezaprobatę sposobu zachowania pana Grzegorza Brauna. Wskazać należy, że ujawnienie swoich osobistych poglądów, w tym nawet religijnych, w nawiązaniu do oceny zachowania polityka nie stanowi przestępstwa. Państwo tutaj się zgromadziliście na ogłoszeniu wyroku bardzo licznie i wskazać należy, że pochwalać to znaczy gloryfikować, chwalić, uznać za godne naśladowania, za usprawiedliwione. Pochwała musi stanowić ewidentne, proszę Państwa, wyrażenie aprobaty dla przestępstwa, jednakże treści wypowiedzi oskarżonej podlegające analizie przez sąd w sposób bardzo szczegółowy nie stanowią intencjonalnego aprobowania jakiegokolwiek przestępstwa przez oskarżoną. Zachowanie, czyli wypowiedzi tutaj oskarżonej, należało zdaniem sądu ocenić jedynie przez pryzmat wyrazu wolności słowa, o czym oskarżona w swoich wyjaśnieniach wielokrotnie mówiła, które wielokrotnie tutaj podkreślała, poprzez prawo do swobodnego wyrażania poglądów w miejscu publicznym. Zdaniem sądu oskarżona nie wyczerpała znamion przestępstwa z artykułu 255 paragraf 3 Kodeksu Karnego, nie działała z zamiarem bezpośrednim, a zatem sąd, tak jak w wyroku jest wskazany w punkcie pierwszym, uniewinnił oskarżoną Natalię Ruś od zarzucanego jej czynu. W drugim punkcie, tak jak sąd już wcześniej wskazał, zasądził od Skarbu Państwa na rzecz oskarżonej Natalii Ruś kwotę 1176 zł. To są koszty związane z ustanowieniem przez oskarżoną obrońcy z wyboru, a kosztami postępowania sąd obciążył Skarb Państwa. Jeżeli strony nie zgadzają się z niniejszym wyrokiem, z niniejszym orzeczeniem, w terminie 7 dni od dzisiaj przysługuje stronom prawo do złożenia wniosku o sporządzenie na piśmie uzasadnienia wyroku. Po otrzymaniu uzasadnienia w terminie 14 dni strony mogą wywieść apelację za pośrednictwem tutejszego Sądu Rejonowego w Rybniku do Sądu Okręgowego w Rybniku. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.